O kurwa!
O kurwa! Ja pierdolę.
Czekaj, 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 czekaj.
O!
Kurwa! Muszę sobie kupić nowy blat! Ja pierdolę, a nie mam pieniędzy! Jebana deskorolka, kurwa! To jest. Da się to na ślinę skleić.
Weź moją deskę i wodę. Sklejaj na ślinę.
Dobra. Ła, drzazgi.
Skąd ty ogarniesz nową deskę, stary?
Chuj wie.
Od Janka weź.
Kupię sobie jakiegoś minirampa. Co, kurwa?
Weź mu daj... Ej! Krzywda!
Co?
Weź mu daj tego, jak dostaniesz nową.
No właśnie. Chcesz?
Właśnie powiedz! Mamo, koledze się nazywa brat, mogę ten już nowy, dam mu ten.
No. Da się jeździć, nie? No działaj, skurwielu. Albo nie mam lepszy pomysł. Wyjebane.
To chujowe jakieś.
Ej, Stachu, dobra, patrz.